Kto został tylko?
Ja.
Ja i Ixon.
No.
Trafię edytować, no.
Ej, Stasiek mnie słyszy?
Oj, oj.
Halo, słychać mnie? E? Halo? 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 Halo?
No third party znowu wchodzisz, no nie chcę, weź cię kiknij. No nie chcę mi się z tobą grać, jak ty tylko third party wchodzisz. Jest, masz pierwsze miejsce jedynie za to, że se wchodzisz na third party.
Ej, słychać mnie?
No to fajna gierka.
No okej.
No dobry, wchodząc na third party.
Halo?
Karwo jesteś? Karwo.
Ej, czemu Karwo się umie teleportuje? No, nie da się go trafić.
Chyba ma lagi.
No gościu, on się umie teleportuje. Jak tak grać, no?
No ja! Ej, w ogóle...
On się u ciebie teleportował?
Tak, stepnął się stamtąd doszedł.
Halo?
No nie da się tak grać, jak ja strzelam, a go już tam nie ma. Tak naprawdę jeszcze przed sekundą stał i tam się nie ruszał.
Karwo jesteś? Karwo jesteś? To nawet nie ma.
Się po prostu teleportuje. No i ja jestem między wami, muszę dojechać Karwo teraz. No Nixon to zaraz będzie dojeżdżał. Trzeba wychillować na... No, mhm.
Dobra.
Już dwóch do mnie. Nie chce mi się.
No nie wiem. Jak się opiłem?
Toksyczny kid.
No zawsze tak jest.
Pamiętasz, to był śmieszek.
Co?
Śmieszek.
Kiedy kupi?
Jutro. Znaczy po jutro, po jutro. No nie, w poniedziałek na pewno będzie. To na pewno.
Dawaj już.
To mogę zrobić.
No!
Żegnam się obrażam.
On się umie... Nie, ja wychodzę z tego lobby. Nie, ja wychodzę, on się umie teleportować, ja mu daję stówę. Patrz, to jest tak, ja mu daję stówę, zamykam ścianę i nagle likwiduję cię S W P Karwo.
Dobra, chodź do, do lobby.
Do centrum chodź, nagramy ten odcinek.
Do lobby potem. No dobra, to już wbijam na kreatywa.
No to nagramy, ja nag nagramy teraz razem tą część o tym teamie.
Karwo jesteś? Karno, bo jak nie gadasz, to ja wyłożę.
Ej, ho, aha, bo ty wyszedłeś z centrum.
Halo?
No. Wbijam do y, kreatywa.
Ja włączę, chodź zagramy takie, chodź boksy. P V, nie P V P, tylko kliksy.
Halo?
Czy ja mam kliksy ustawione?
A ja nie, to chodź do mnie.
Halo?
Co?
Do lobby. Halo.
Ej, bo ja miałem aktywację głosu przyciskiem ustawioną.
Aha. Ej, to chodź do...
Ej, bo my teraz z Xenem chcemy nagrać odcinek.
Ej, a nie chodź... A on może do teamu?
Może, no to od razu go zrekru- zrek- zrekrutujemy go, dobra? To pokażemy, na czym polega rekrutacja.
Chodź do lobby, a ja do W. Bo idę
Ja mam streama teraz swojego.
Nie. No to cię zrekrutujemy do teamu, jak chcesz. Chcesz?
No.
Dobra, halo?
No halo, dobra, chodźcie, dajcie, wchodźcie wszyscy na creative. To ja, po, ja wyciszę Karwo i potem odciszę, kiedy będziemy go rekrutowali.
Kto będzie rekrutował?
Pójdziemy? No jak rekrutuję, żeby, żeby widzowie wiedzieli, na czym polega rekrutacja, dobra? I trzeba powiedzieć, czekaj, jak nazwiemy dywizję?
No.
I nazwijmy e, Akademia i co?
Team Akademia, Team y, Medium i Team Pro chyba.
Nie, nie, Akademia i Team Pro, bo bez sensu Team Medium robić.
No tak.
Ej, nie, tak nie chcemy dołączyć do Creative'a, dajcie Creative. Gotowość.
No, nie wiem, sekcja Pro, nie wiem, sekcja...
Ej, będzie Akademia i sekcja Pro, tak to zrobimy.
Ej, mnie...
No co, Karwo?
No nie, nic, bo mnie nie chci... Znaczy, bo mnie wywaliło z Creative'a.
A chcesz do, do tego, do teamu?
Co?
Karwo chce do, chcesz do teamu?
No chcę.
Okej. A co to Karwo Life? A dobra, to ty.
Czemu?
Czemu opuściliście?
Nas z Silverem wywaliło. Yy, czekaj. Weź zaproś Silvera.
Dobra.
Dobra. Jakiś bug jest.
No.
Ja mogę normalnie dołączyć, ale ja mam taki ping teraz.